Dzisiaj pojawiło się wiele interesujących wiadomości z kierunku Charkowa. Rosjanie rozpoczęli długo oczekiwaną letnią ofensywę na Charków, mającą na celu odwrócenie strat poniesionych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i załamanie frontu ukraińskiego od strony Wołczańska. Jednak gdy rosyjskie oddziały Specnazu ruszyły do ataku, natrafiły na francuski oddział sił specjalnych walczących po stronie Ukrainy, co doprowadziło do nieoczekiwanej, brutalnej potyczki. Celem rosyjskich sił w tym rejonie jest odzyskanie terytoriów utraconych na rzecz Ukraińców podczas kontrofensywy charkowskiej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i osiągnięcie tego, czego nie udało się dokonać w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jeżeli Rosjanie osiągną przełom w Wołczańsku, będą kontynuować ofensywę wzdłuż rzeki Siewierski Doniec i zagrożą oskrzydleniem sił ukraińskich w Kupiańsku, narażając Ukraińców na ryzyko załamania się frontu i przejmując przy tym znaczną część terytorium. Jak możecie pamiętać z poprzedniego raportu, Rosjanie rozpoczęli już pierwszą fazę swoich ataków, przeprowadzając duże operacje rozpoznawcze mające na celu przetestowanie ukraińskiej obrony, ale zostali zniszczeni jeszcze przed przekroczeniem granicy administracyjnej. Te i inne ataki wskazują, że Rosjanie już rozpoczynają realizację swoich planów. W Wołczańsku całe miasto zostało zrównane z ziemią po brutalnych walkach, które miały miejsce podczas początkowej ofensywy rosyjskiej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i późniejszych walk pozycyjnych w mieście. Siły rosyjskie kontrolują północną część miasta, ukrywając się w piwnicach, ponieważ nie zostały żadne stojące budynki. Tymczasem siły ukraińskie są rozmieszczone w południowej części miasta wzdłuż brzegu rzeki oraz w lokalnym zakładzie kruszywa, co pozwala Ukraińcom utrzymać taktyczną obecność w mieście. Ta trwała obecność taktyczna oraz poważne zniszczenia samego miasta stworzyły ziemię niczyją między liniami rosyjskimi i ukraińskimi, gdzie zawalone budynki i ruiny uniemożliwiają obu stronom ustanowienie długoterminowych pozycji. W Wołczańsku skala zniszczeń sprawiła, że rosyjskie jednostki piechoty są narażone, nie mając żadnych nienaruszonych budynków ani piwnic, które mogłyby zapewnić im osłonę. Zmuszeni do działania na otwartym terenie pokrytym gruzem stali się łatwym celem dla ukraińskich dronów. Ponad rok bezskutecznych ataków zamienił miasto w cmentarzysko rosyjskich żołnierzy, z których każda fala padała tam, gdzie zginęła poprzednia, zmuszona do przechodzenia po ciałach swoich towarzyszy. Rosjanie zrozumieli, że osiągnięcie postępu w Wołczańsku jest niezwykle mało prawdopodobne, dlatego teraz próbują poszerzyć front na wschód od Tiche, próbując nadmiernie rozciągnąć linie ukraińskie. Rosjanie rozpoczęli ataki w tym obszarze, posuwając się naprzód przez las, dowodzeni przez żołnierzy sił specjalnych Spetsnaz. Ukraińcy nie pozostawili jednak tego obszaru bez obrony, ponieważ stacjonował tam kontyngent ukraińskich żołnierzy zagranicznych. Rosyjscy komandosi zostali zaskoczeni, gdy natrafili na równych sobie w elitarnych byłych siłach specjalnych francuskich ochotnikach służących w ukraińskim wywiadzie wojskowym. Francuzi otworzyli ogień do Rosjan, co skłoniło tych ostatnich do oddania strzałów i ujawnienia swoich pozycji, po czym Francuzi szybko przejęli całkowitą przewagę ogniową. Odległość między Francuzami a Rosjanami była tak niewielka, że żołnierze obu stron słyszeli swoje krzyki i rozkazy w trakcie intensywnej walki. Niestety dla Rosjan nie byli oni w stanie dorównać byłym członkom francuskich sił specjalnych. W miarę jak Francuzi posuwali się naprzód, mijając ciała zabitych, kierowali ogień artylerii na pozostałe pozycje rosyjskie, dziesiątkując bojowników Specnazu i odnosząc zwycięstwo. Ogólnie rzecz biorąc, w rosyjskiej doktrynie strategicznej nie ma miejsca na ofensywę dywersyjną, ponieważ siły rosyjskie będą wytrwale próbowały wykorzystać przełom w dowolnym miejscu i czasie.
To sprawia, że utrzymanie linii w sektorze Charkowa ma kluczowe znaczenie, ponieważ utrzymanie silnej obrony sprawi, że Rosjanie prawdopodobnie nie będą kontynuować ataków, a zamiast tego skoncentrują swoje siły gdzie indziej. Pierwszymi rosyjskimi żołnierzami, którzy rozpoczęli walkę i stworzyli podstawy dla tych ofensyw, są jednostki rozpoznawcze, które w tym przypadku obejmowały nawet bojowników Specnazu. Jednak dzięki elitarnym francuskim ochotnikom zagranicznym, którzy służą do przeciwdziałania rosyjskiemu zagrożeniu, Rosjanie nie mają szans na osiągnięcie tutaj żadnych znaczących korzyści. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.